Jest, cipsiki jak zbliżenia są. <laughs>
Tutaj.
Dobra.
No.
Czekaj. Patrz. Jak ładnie. Pacjencik. <laughs> Zobacz, cipsik.
Tak, delektuje się, delektuje.
Idzie. Zobacz. <laughs>
Jaką brodę ma ty.
Idzie ładniej, patrz. I teraz.
Opa, hello.
<laughs> Lot na dwa razy.
<laughs> Jaki kurwa banan.
Muszę kurwa tak, bo... <laughs> Patrz.
Dobry jest ziomuś.
Idzie cipsik, patrz.
Ojej. Poziomie.
Obcią.
Łowciu.
Obcią.
Od tego.
A co to jest? Znów, dobra, jedziemy dalej. I cipsika na dwa razy.
Ja mówię.
O Boże.
O Boże.
Chuje w łeb.
O Boże, blondynka, nie?
O Boże.
Nie, zesraj ta się zaraz, kurwa. I patrz, i cipsik. Jeszcze raz.
Dobra, stop.
Kamera stop. Poczekaj, jeszcze on zapaj. <laughs> O kurwa.